Witajcie, obywatele. Mogliście zauważyć na przykład moje telefony part 1 taką Nokię, która może wam przypominać 3310, ale to nie jest 3310. To jest trochę nowsza wersja 3310, czyli 3510. Oj, 30, 30, 10, 10. Patrzymy, co tam jest. To tak jak pokazywałem Nokia 105, czyli nowo-stary Dual SIM. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. Przejdźmy do poradnika. Przepraszam, że długo nie nagrywałem. I teraz też może będę mało nagrywał. Na początku, jeśli jest nowy, klikacie tutaj dłużej, o, aby go włączyć. Już minuta odcinka, a ja dopiero zaczynam. Ja mam zablokowaną akurat klawiaturę. To klikamy. O, klawiatura jest aktywna. Mamy tapetę, tryb głośny. I na początku tak, jak coś zrobić z numerem. Na przykład klikamy numer 5, 5, 5, 6, 8, 8. O, klikamy opcję. I tutaj mamy opcję, co z nim zrobić. Na przykład, jak mamy tryb głośny, tutaj jest napisane, jak zmienić na inny. Na przykład nie chcemy, żeby nam klawisze pikały, to klikamy tu, tutaj gdzie się włącza i wyłącza. I tu mamy różne opcje. Tam sobie wybieramy. O, mogliście zauważyć, bardzo ładna tapeta. To co zrobić, żeby taką tapetę ustawić? Klikamy w menu. Och, 5% baterii, poczekajcie, ja sobie tu zrobię. Dobra, już jasność zwiększyłem. To, o, jesteśmy w menu. Mamy tutaj opcję na przykład. Będę pokazywał po kolei. Spis telefonu. Mamy takie tak, to kontakty. Nie będę pokazywał, bo mi jeszcze prawa autorskie pokażę, bo tam są różne firmy. Tutaj dodaję. Tutaj mamy kontakty po prostu. Tutaj mamy wiadomości. To wiecie, się wybiera, które wiadomości. Później wiadomości multimedialne, utwórz, skrzynka odbiorcza. Tutaj mamy spis połączeń, czyli na przykład kiedy odebraliśmy, kiedy nie. Tutaj dźwięki. Mamy różne dźwięki. I teraz sobie ich możecie posłuchać.
Tutaj wybieramy sygnał połączenia. Tutaj dźwięk dzwonka. Najlepszy pokażę. O. To najlepszy. To sobie wrócimy. Tutaj mamy głośność, wibracje. Tutaj mamy profile, czyli tak jak tutaj pokazywałem, że zmieniamy ustawienia. To tu mamy ustawienia daty godziny, tak jak nam się tam pokazywało. Zegar 16:16. Ustawienia połączeń, telefonu, wyświetlacza, na przykład wyświetlacza tam tapeta. I to zobaczymy sobie galerię. Pokaż foldery. Teraz patrzcie uważnie. Ja wam przybliżę ekran. O. Otwórz. Niedługo będzie jeszcze więcej takich. Dlaczego tu jest flaga Rosji? Tu niedługo będzie więcej takich poradników na tym kanale. Tam jak klikniemy w opcję, to na przykład tapetę możemy ustawić. Dźwięki to tam chyba nic się nie zrobi. Gry. Piękne gierki, w które się nie da <laughs> nawet wygrać. Więc nie... No dobra, pokażę wam Skydiver. Jedną rundę sobie przejdziemy. Która tu godzina? Dobra. Klikamy nowa gra. 5. Tutaj ja na pamięć znam. Możecie zobaczyć w poradniku Nokia 105, czyli nowy, stary Dual SIM, jak obsługiwać się klawiszami od Nokii, bo tu jest starte w ogóle, to nie widać. Kilka razy, na przykład jak jest w środku J, to musimy dwa razy, bo są 3 TT. Klikając tu, zmieniamy kierunek. I tutaj musimy przez takie o kółka. Może zrobię jak nawet jeszcze z tego gram. No na razie wyjdźmy z gier.
Tutaj mamy organizator, budzik na przykład, kalendarz. Aplikacje to tu nic akurat nie ma. Dodatki, kalkulator, minutnik, stoper, portfel. Portfel? O co chodzi? Usługi to internet, to nic nam się nie zrobi. SIM Extra. Tutaj i tak nic nie zrobimy. Tutaj wyłączamy tak całkiem telefon, jak to przyciśniemy dłużej. Tym to wyłączamy. Jak ktoś do nas dzwoni, to tym odbieramy, a tym albo się rozłączamy, albo nie. To blokujemy klawiaturę. I na razie pa obywatele, do widzenia.